Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Schweppes, a to jest pierwszy odcinek serii Zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka. Grę chyba każdy kojarzy, większość pewnie grała, albo chociaż yy, słyszeli, no, większość słyszała, grała. Jeśli ktoś nie grał, to polecam zagrać, potem obejrzeć serię. Chociaż z drugiej strony, jeśli ktoś yy, by się nie odnalazł do końca w grze, może obejrzeć właśnie serię i coś by się tam dowiedział o grze. Dobra, no to lecimy.
Jeden człowiek odmienił losy wielu setek, ale zapłacił za to wysoką cenę.
Nie wiem, czemu tam miałem ten napis po niemiecku. Mam oryginałkę, ale nie wiem dlaczego. Nie powinno się to zdarzyć. Chwila, pogłośnię minimalnie.
Pokonał śniącego i zniszczył barierę. Ale gdy innym więźniom udało się uciec, on pozostał pogrzebany pod ziemią. To ja wysłałem go do walki ze śniącym. To ja sprowadzę go teraz z powrotem. Jest słaby i wiele zapomniał, ale żyje. Powrócił.
Dobra. O, Noc Kruka. Epickie to jest. Wyszło zarąbiście. No. No to zaczynamy gierkę, nie?
Aha, jesteś już.
Czuję się.
Ogólnie będę przewijał dialogi, żeby nie tracić tak dużo czasu.
Bałem się, że nie... Ale dość już. Musimy...
Yy, będę wam mówił mniej więcej, yy, co kolesie chcą, jak, jakbym przewinął jakiś dialog. Teraz wam nie będę gadał, bo yy, każdy to wie mniej więcej. Ale tutaj dowiemy się o nowym zagrożeniu na, w zaginionej części wyspy. Oczywiście jeszcze o tym nie wiemy, niby, ale tutaj odpalamy.
Gniew Beliara wzmógł się po upadku bariery i pokonaniu śniącego.
Heh, wzmogło go. Chyba ma ostre sranie.
Zapisano, że do tego świata przyzwany zostanie potężny artefakt. Bóg ciemności wysyła swe sługi z misją.
Ta.
Ta misja jest już rozpoczęta.
Po papier toaletowy.
Sługi Beliara bezczeszczą prastare chramy.
Dobra, mogłem to sobie darować, faktycznie. <laughs>
Budzą się strażnicy tych chramów, a ich gniew wstrząśnie ziemią.
Ale nie mogłem się powstrzymać za bardzo. Oj, wstrząśnie, wstrząśnie.
Wszyscy potężni magowie wyspy wyczuwają ten gniew. Niektórzy z nich są gotowi stawić czoło temu nowemu zagrożeniu.
Ten to nas chyba nie lubi na razie, nie? Saturas. Szkoda, że nie wie, że uratował. W sumie my go uwolniliśmy z tej bariery.
Musisz się z nimi sprzymierzyć.
A on tego nie wie dalej.
Tylko w ten sposób zdołamy powstrzymać Beliara.
Dobra, mamy dużo czasu, nie?
Mam na to wystarczająco.
Wygnany swym ostatnim krzykiem rozpaczy, śniący przywołał potężną armię zła.
Dobra, dobra.
Był to wyraźny rozkaz dla wszystkich jego os...
Smok.
Ta smo...
Okej.
Gdzie?
Za... Zos...
Trochę mi się to nie podoba tutaj. Wiemy od razu na początku gry, co nas czeka mniej więcej. W jedynce było to fajniej rozwiązane. O, akt tchórzostwa.
Co możemy zrobić?
Tym razem sami sobie nie poradzimy.
Nic.
W walce ze smokami może nam w pobli...
Uciec.
W, na ostrzeż, gdy tylko to od...
Okej. Ależ dziwny zbieg okoliczności, nie? Paladyni z okiem Innosa, który jest potrzebny od razu do smoków. Do zabicia smoków. Dobra, wyruszamy w drogę.
Wyru... Świetnie. Odkąd...
Super. Ha, byłem pierwszy. Czytamy książki. Posuń się. No.
Hej, uważaj!
Żeby było jak najwięcej expa. Ogólnie postaram się wam pokazać mniej więcej wszystko praktycznie. No, wszystko co będzie możliwe dla danej gildii.
Prawdopodobnie będę grał łowcą smoków. Strażnik mi się już trochę tak... No grałem ostatnio i... Yy, chciałbym teraz co innego. Okej, laga w dłoń. I idziemy penetrować wieżę, a potem ruszamy w świat. Zabieramy wszystko. Teraz pójdziemy sobie na górę, okraść go doszczętnie. No jeszcze na dole są rzeczy, ale... Wiem, że jest dużo zagrajmy w Gothic, ale jakoś miałem ochotę po prostu nagrać. Bardziej dla siebie, dla własnej satysfakcji. Ale przy okazji, jak wam się spodoba, to będę jeszcze bardziej zadowolony. Kuferek. Szkoda, że później wszystkie pulpity są praktycznie takie same. Yy, znaczy, to jest, są wszystkie możliwe pulpity, a później w każdym domku czy coś, w którym jest pulpit, to jest jeden z tych. No nie licząc oczywiście tego w, w biblioteczce Xardasa pod klasztorem. Jego notatka. I drugi pulpit też tam jest jeden taki, ale on jest chyba o wyspie Khorinis. Dawno tam nie gra, nie doszedłem tam tym strażnikiem. Uuu. Hejo. O kurde. He. Tego nie, nigdy nie wskakiwałem. Chyba by się wkurzył. Dziwię, dziwię się, że piorunem nie pieprznął. Dobra. Patrzcie. Tutaj schodzimy. Obszukujemy dokładnie wszystko. Zbieramy dosłownie wszystko, co wejdzie pod rękę. Wszystko idzie spieniężyć, a kasa się przydaje na początku. Tam jest przejście do... Znaczy no, tu jest zawalone wejście do jaskini, która się znajduje obok martwej harpii. Jest kilka bardzo drogocennych rzeczy. Szkatułka z klejnotami, miecze paladynów, e, trzy zombiaki na deser, no i gobliny na obiad. Szkielet goblin. Wejście jest e, przy martwej harpii. No i parę kretoszczurów oczywiście jeszcze przed tym. Polnych bestii i parę innych takich pierdółek, ale jak tam dojdziemy kiedyś, to wam to pokażę. Ogólnie mam na, tak planuję, że ten let's play będzie miał sto pięćdziesiąt odcinków minimum. Trochę go będę robił. Dobrze, że teraz są wakacje, będę miał trochę czasu więcej.
E, powiem wam, że już na, ogólnie nagrywałem tego let's playa już e, dużo wcześniej. Ale po nagraniu trzydziestu minut materiału zorientowałem się, że Fraps po prostu nie nagrywa dźwięku. Dobra, wiecie co? Tutaj mi się czas powoli kończy, zaraz zrobię cięcie i zaraz do was wracam. Okej, ja już jestem. Musiałem za- zatrzymać na chwilę nagrywanie. Niestety będę musiał tak robić, o ile nie znajdę jakiegoś rozwiązania, bo Fraps mi nie nagrywa dźwięku, a Bandicam nie mam ten, nie mam pełnej wersji i nie nagrywa mi tak, jakbym chciał akurat. Co chwilę jakieś błędy mi wyskakują, wkurza mnie już to powoli. Nic nie idzie nagrać w spokoju, tak samo jak z tym Minecraftem, że co chwilę mi coś wyskakiwało. Właśnie, co do Minecrafta. Sorry bardzo za te paski z boku, ale e, powaliło mi się w rozdzielczości z Bandicama. I teraz już tak nie będzie, nie powinno być. Chyba że znów się coś spieprzy. Zawsze wiatr w oczy, no. Okej, tam widzieliście roślinki. Bardzo się przydają do questa od Lestera. Mięsko kopacza. Zawsze kiedyś się zastanawiałem, czemu to się nazywa mięso kopacza. I my, naprawdę myślałem kiedyś, że to jest jakieś mięso z kopacza, które ryje w kopalni cały czas. Teraz mnie to śmieszy. Okej. Dobra. Owca. Musimy uważać, żeby nas nie zjadła. E, pierwszy goblin w grze. Dobra. Lecimy. Uuu. A teraz widzicie tutaj ten epicki widok. No może nie jest full epicki, ale zawsze mi się podoba. I ta muzyczka, to jest piękne. Aż bym chciał się w realu nad takim, dosłownie w tym samym miejscu rozwalić po prostu i leżeć cały dzień, słuchając tylko tej muzyczki albo coś takiego i wsłuchując się w szum ty, tego wodospadu. A, marzenia. Ja tu się rozmarzam, a Gothic czeka. Trzeba uratować świat. Oni i tak będą nas mieli w dupie. Obdarty łowca smoków, złodziej, parszywiec, a wiele określeń. Dobrze, że niektórzy mimo tego, że będziemy łowcą smoków, będą nas postrzegać normalnie. Hmm. Zawsze ten widok mi się podoba. Zawsze jak zaczynam grę czy coś, to tu się zatrzymuję na jakieś dwie trzy minutki i sobie słucham tej muzy.
O, rybka. Przyda się. Jak, <laughs> jak wszystko. Dobra. Zapiszemy sobie. O, zresztą widzicie, tam już miałem save, ten Schweppes, to tam nagrywałem. Sobie już byłem w jaskini bandytów. Ale się coś zjebało i... O, tu muszę uważać na początek. Goblin to cholernie twardy przeciwnik. Nie dam sobie rady. Dobra, nie gadam, bo na serio wykrakam. Ale fart. Kurde. Co z tego, że się zablokował? W sumie zawsze jakiś sposób. Lepsze to niż stracić kilka tych. Eee, trochę żarcia do... żeby się uleczyć. Wolę to, szczerze mówiąc. A jako że to jest Gothic, to Gothic powinien mieć trochę błędów. W sumie chyba się każdy przyzwyczaił, że w Gothicu występują pewne bugi, bez których gra nie byłaby już taka sama. To jest klasyk i nie warto tu nic. Nie warto się tu, no, zastanawiać nad tym za bardzo. Jedno wiem, uroku gry to nie psuje na sto procent. Okej. Nagram jeszcze z dwie minutki do walki z polnymi bestiami. Yy, bo mi się znowu limit skończy, a mogę max piętnaście minut wrzucać. No, chodź tu. Chrząszczyk. Tu, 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 tu. No, chodź tu. Dobra, po walce zapiszemy. Ups, widzieliście, czasem jest ten, ten system walki jest tak zrobiony, że czasem się może zablokować.
Nic tu nie ma czego plądrować.
Dobra, ja się z wami żegnam. Yy, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Oglądajcie, subskrybujcie, no i wiecie, o co chodzi. Na razie wszystkim.